Już blisko czterdzieści osób przebadało się samoobsługowym alkomatem, który od tygodnia jest zamontowany w Komendzie Powiatowej Policji w Chrzanowie.
Samoobsługowy alkomat zakupiono z pieniędzy gminy Chrzanów w ramach poprawy bezpieczeństwa w mieście. Od tygodnia dostępny jest dla kierowców. Zainstalowano go w holu Komendy Powiatowej Policji. Każdy, kto chce, może anonimowo skorzystać z tego urządzenia. Obsługa jest dosyć prosta.
Osoba, która przyjdzie się przebadać, naciska przycisk, wyciąga rurkę, a następnie postępuje zgodnie z wyświetlającymi się konkretnymi zadaniami i po przebadaniu otrzymuje wynik na wyświetlaczu, który jest podawany w promilach. Oprócz tego zapala się, myślę, że w każdym przypadku, zielona buźka.
Jeśli wyświetli się wspomniana zielona buźka, to oznacza, że bez obaw można wsiadać za kierownicę. W przypadku, jeśli wyświetlona buźka będzie czerwona, nie powinno się prowadzić auta. Obsługa alkomatu jest prosta, ale w przypadku wątpliwości można poprosić o pomoc dyżurnego, ten na pewno podpowie kolejne kroki. Jak na razie bez problemu poradziło sobie z tym urządzeniem już czterdzieści osób. Sporym zainteresowaniem cieszy się też samoobsługowy alkomat w Trzebini.
Podobne urządzenie też, które zostało zakupione ze środków, w tym przypadku gminy Trzebinia, znajduje się w komisariacie w Trzebini i tam też, patrząc na ilość tych osób przebadanych, od kilku miesięcy to urządzenie tam właśnie jest zamontowane, no pokazuje, że jednak te urządzenia, ten pomysł, ten projekt, myślę, że zdaje egzamin.
W Trzebini w przeciągu kilku miesięcy swoją trzeźwość na alkomacie sprawdziło już sto sześćdziesiąt osób. Warto pamiętać, że jeśli wybieramy się na takie badanie, bo nie jesteśmy pewni zawartości alkoholu w wydychanym powietrzu, to nie jedźmy samochodem.